Dzień dobry, witam Was w drugim odcinku Top 5 ciekawostek o historii Polski i zanim przejdziemy do numeru 1, chciałbym zapowiedzieć powstanie kilku nowych serii, w których będą ciekawostki pojedyncze, lecz nieco szerzej opowiedziane. Życzę więc tradycyjnie miłego oglądania. Numer 1. Nicefor Czernichowski, polski magnat zesłany przez Rosjan na Syberię. Postać, którą zna może jeden na milion. Właśnie ten szlachcic wzniecił bunt razem z resztą zesłanych, zamordował lokalnego wojewodę i żeby przetrwać, wybudował fort zwany Jaksą. Przez pierwsze kilka lat działał jako niezależny władca, jednak po obietnicy amnestii i wsparciu finansowym zaproponowanym przez cara został jego podwładnym, zachowując rząd. Kiedy Chińczycy oblegali Jaksę, list z żądaniem kapitulacji napisany został w języku rosyjskim, chińskim, mandżurskim i polskim. Ponadto, wchodząc na Wikipedię państwa Jaksa, która obecnie wchodzi w skład Federacji Rosyjskiej, możemy przeczytać, że językiem urzędowym jest numer 2. Pierwsza odsiecz wiedeńska. Większość osób słyszała jedynie o odsieczy wiedeńskiej z 1683 roku, kiedy król Jan Sobieski przyszedł z odsieczą obleganemu przez Turków Wiedniowi. Jednak podobna sytuacja miała miejsce w 1619, kiedy Zygmunt Waza wysłał Lisowczyków na pomoc austriackiej stolicy obleganej przez Siedmiogrodzian. Polska lekka jazda rozbiła wtedy oblegających. Numer 3. Kozacy. Grupa ludzi znana lub kojarzona przez prawie każdego dorosłego. Zamieszkiwała ona dzikie pola, czyli rozległe stepy, obecnie Ukraina. Kozacy, nie licząc kilku powstań, byli wiernymi sługami Rzeczpospolitej, a ich piechota była niezwykle potężna. Kozacy mieli także silną flotę, na którą przypadały czajki, łodzie bojowe, małe i niezwykle zwrotne. Dzięki nim kozacy dostali się aż na przedmieścia tureckiego Konstantynopola. Numer 4. Polska szabla. Broń, którą w Polsce zaczęto używać pod koniec XVI wieku. Była to na początku szabla węgiersko-polska, później husarska. Były to jedne z najlepszych szabli na świecie, ponieważ dzięki zakrzywieniu możliwe było wykonanie każdego cięcia. Tak naprawdę była to szabla tatarska, niezwykle skuteczna, której potem zaczęli używać Polacy. Numer 5. Bitwa pod Oliwą. Bitwa morska stoczona pomiędzy polską i szwedzką flotą, uważana za największe zwycięstwo w historii polskiej floty, jednak jej sławę ugasza fakt, że Polacy dysponowali większą ilością statków, a wiktoria nie miała żadnego znaczenia militarnego.